Witam wieczorem. E, godzina już jest po ósmej. Wyszedłem się przejść kawałek, tam jest Lidl. E, I mówię, przejdę się troszkę, rozprostuję kości, zażyję świeżego powietrza. Potem zjem kolację i idę dalej spać. Pospałem sześć godzin. Także idę sobie e, i taką, o, typowy fajny hiszpański chodnik. Zimno jest, musiałem się ubrać w kurtkę, e, czapkę. Sprawdzałem, nad ranem ma być minus jeden. E, tu zbliżam się powoli do tego miejsca, gdzie ta panienka siedzi, znaczy właściwie babeczka ona ma. Kurde, nie wiem, bo ponoć robiący ten zawód trochę szybciej się zużywają. O, masz, tutaj jest jej miejsce, ona sobie tu siedzi. Lasek jakiś taki. A, ciemno jest, dobra, mniejsza o to. Chodzi o to. O, za tą stacją to ona się podmywała. Ja stanąłem sobie tutaj e, i tu się nawracałem, bo tam mam ładne z górki, żeby się e, żeby się było ewentualnie odpalić, gdyby coś poszło nie tak. I tu by był fajny widok na, na góry. Teraz jest ciemno, nie bardzo to będzie widać, ale całe miasteczko jest bardzo ciasne i nierówne, pełno jednokierunkowych ulic. I bo dzisiaj przez nie przejeżdżałem po prostu. Już mi się, jak i przez nie jechałem, to mi się przypomniało, że już wcześniej przez nie też jechałem. O, i tutaj też by jakieś góry były. No piękny widok. To są takie, znaczy, takie bardzo wyróżniające się elementy na tym, na tutaj na tym krajobrazie. To po prostu bardzo wyrasta. Że tutaj ten teren jest taki troszkę bardziej no pagórkowaty, ale jako chodzi o skały, to właśnie tutaj to by gdzieś było. Pewnie nic nie widać, kiepskie ziarno. No i tu by było ładnie z górki, żeby auto rano odpaliło, gdyby bateria odmówiła posłuszeństwa. Tak mi się wydaje, że kiedyś brałem masterkę, czy wtedy tego Opla na pych, nie pamiętam, jakoś tak.
E, więc teraz tak na szybko taka refleksja dotycząca e, jazdy, bo ja jestem zmęczony, to jestem marudny. W ogóle potrafię łatwo zrobić, wkurzyć mnie po prostu. I patrz, znaczek, asfalt. Fajne mają niektóre rozwiązania. No więc teraz tak, co też tyczy się transportu. Podliczyłem te kilometry moje, wyszło mi trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt od bazy tutaj poprzez te wszystkie przeładunki, załadunki, oddawania towary, pierdoły. I tam historia lokalizacji Google'a podaje, ile kilometrów w jakim czasie. To zazwyczaj wychodziło mi średnio tam niecałą stówkę na godzinę według Google'a. No i ten między po prostu poszczególnymi punktami. To jest wysoka średnia. To jest wysoka średnia, bardzo wysoka średnia. Jeżeli chodzi o, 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 o jazdę autem. Bo raz szybciej, raz wolniej, wiadomo. Także mamy trzy tysiące siedemset kilometrów na nockę niedzielną, na poniedziałek, gdzie tych poniedziałku, w poniedziałek nie było jakoś za dużo ruchów. Na wtorek i nockę z wtorku na środę, bo dzisiaj mamy środę. Dzisiaj tych kilometrów, jeżeli chodzi o część taką dzienną, to było niedużo, bo miałem rozładunek jeden, drugi, to moje zamotanie, zaplątanie e, na tym, żeby tutaj doje-, dojechać. No i powiem tak, <laughs> buty na tory. Nie no, dramat, dramat. E, Gdybym, ja już mówiłem, tylko nie wiem, czy się dokładnie nagrało. Gdyby wiedział, że z moim ciśnieniem jest wszystko w porządku, to być może, o, jakaś fabryczka, coś tu jest, wózki, koparki. Gdybym wiedział, że z moim ciśnieniem, a co jest za płotem, wszystko jest ok, no to bym dzisiaj jeszcze zgłosił się na jakiś transport, to bym nie marudził. Gdybym był, gdybym nie znał alternatywy, o, tu ruiny są.
Gdybym nie znał alternatywy pracy z tachografem, no to bym po prostu e, no dalej chciał to robić. A teraz już wiem, że niekoniecznie trzeba jeździć busem, skoro można jeździć ciężarówką. Pewnie jeszcze będę klął na jazdę ciężarówką, bo też nie jest tak, że na ciężarówce jest wszystko super. O, jakby co, to tu też są możliwości do parkowania. Jakby przecznica, przecznica po drugiej stronie Lidla. Ja nie będę szedł na żadne miasto. Nie chce mi się. Czuję, że powinienem jeszcze dospać. <coughs> Także tak mi się wydaje, że to, co mogę powiedzieć, to to, że to jest, yy, jest niepojęte, żeby tak gonić. Aczkolwiek tak się, prawda, ganiało. Także mamy e, teraz pauzę i trzy tysiące siedemset kilometrów w dwa dni i dwie noce. Czyli powiedzmy, że jak gdyby w dwie doby. E, spałem sześć godzin, przecież, czy siedem jakoś tak. E, no ale no to jest to jest za mało, bo to jest tylko spanie. Ja, ja w tej, w tej mojej wyprawie tutaj nie ugotowałem nie ugotowałem ani jednego obiadu. Miałem kanapki, wszystko z domu przyszykowane. Nie zrobiłem ani jednej herbaty, wszystko miałem i piłem tak na gotowo. Na gotowo nic nie, nic z żadnej kuchni nie otwierałem. Chyba jest w jakiejś biedniejszej dzielnicy. Zaraz podejdę do budynków, jeśli tylko to auto odjedzie, które jedzie, żebym nie wzbudzał jakiejś tam niepotrzebnych.
Ciekawości. No dobra, wracam. Także to była dobra decyzja, żeby zrezygnować. O, tak sobie tu mają asfalt i budynki. Taka widać biedniejsza okolica. W ogóle nie, nie, nie hiszpański styl. Wracam do auta. A o, tam się Lidl pali. O, tu na środku teraz. Ładnie pachnie tutaj. Znaczy, wiesz co, już z wyjazdu z Janguery, jak już, e, bo tam kurde te pierdzielone maski. A, i, i <laughs> człowiek nie poczuł za bardzo tego powietrza. No a czekaj, tędy iść czy górą jak szedłem. A chodzi o to, że tu w zasadzie nie ma, nie ma nic. A mogę w sumie iść tędy. Co za różnica? Chodnik taki sam. Eee, no i dopiero jak otworzyłem już okno, już tak na dobrze, na porządnie, to poczułem takie fajne powietrze, bo jak jedziesz autostradą, no to jest tak fajnie, jest tak świeżo, bo tam jest dużo zieleni i to są świeże liście. Jest ich więcej jak w Polsce mamy teraz. Tak fajnie świeżo jest i teraz, teraz również idę sobie bez, bez maski, bo chcę pooddychać ich tutejszym powietrzem, a nie jakimś przefiltrowanym.
I szkoda zdrowia, że tak powiem. Tak, całe miasteczko to jest wyżej. Ale tam mi się nie chce iść, chyba że będę stał tutaj jakoś, prawda, dłużej, ale firma i tak chyba będzie mnie ściągać, żebym od poniedziałku robił moją robotę. Mamy środę, będę wracał dwa dni. Czekaj. Tak jak tak, chodzą wszędzie w maskach, ale jak palą papierocha na firmie, patrz, tu są możliwości parkingowe, ale jak palą papierocha na firmie, to już bez masek <laughs> wszyscy mogą gadać. Tylko gaszą i już. O, to są te słynne wysokie hiszpańskie krawężniki. No ale widzisz, jak się jednak biegnie, to ściąga się tą całą szmatę z gęby. Czy to jest jakąś chusteczkę, czy co to jest. Co też tyczy się tematu, stąd byłyby ładne widoki. Nie widzisz, bo jest ciemno. Ale kurde. Ale nie ma górki, tak się odpalę. Co jeszcze tyczy się tematu tak zwanej wolnej energii, to w Hiszpanii mamy tutaj coś takiego. Jest to otwarta skrzynka i pod tą klapką wystarczy odkręcić tą śrubeczkę na dole, tą na środku ekranu i masz kable. I mamy tak wolną energię, tam są przewody do podłączenia się i mamy free energy. Nie no, żart, pewnie gdzieś jest rozdzielnia, gdzie się po prostu uruchamia tą skrzynkę, żeby działała, no ale tak jest. No wiesz, jak nie, ta miejscowość nie jest typową hiszpańską miejscowością, taką jaką ja pamiętam, bo jak już mówiłem, ja się nastawiłem na to, że pojadę w drugą stronę Hiszpanii, nie w tą. Przez Irun, że pojadę, zaliczę jakieś Valladolidy czy chociażby Vitorię. Ale się nie udało. Tamte strony mi się troszkę bardziej podobają. No więc No ale jakiś tam klimat jest, tak. Te ich krawężniki i te słynne tutaj podjazdy takie dosyć mocne. Nie wiem dlaczego jest, nie wiem dlaczego jest taka różnica wysokości. No gdzie, gdzie indziej, no to nie ma aż takich dużych. Tu jest takie duże, wielkie hyc. No i to, to jest cementowe. Spotyka też się te kostki, bo to są kostki, ale nie taka drobna układana, tylko jest to, są to płyty z, z, podzielone wizualnie na mniejsze. Takimi, o, do Lidla coraz bliżej, a jednocześnie dalej, bo to chyba nie idzie po kwadracie, tylko będzie jakiś inny kształt geometryczny. No wiesz, zrobili jakąś strefkę, zrobili strefkę, zrobili ulicę, ze trzy firmy się postawiły, a tu zostały tereny, nic nie widać, do zagospodarowania. Są też skrzynki, pewnie tutaj w krzakach też szykują, jest przyszykowane pod inne firmy. No nie wiem jaki to jest sens, znaczy mają strefy młode i mają strefy stare. Te ich stare strefy są starsze niż polskie stare strefy, bo widać to po zabudowaniach. Dzisiaj się w jednej takiej firmie zrzucałem. No i mają tą modę od dawna. O, tu jakiś park będzie chyba. Tam są jakieś drzewka czy coś. Czy po prostu drzewka nasadzone wokół terenów pod inwestycje. Nie, to drzewka na chodniku po prostu. No i tak wyjdzie siedemnaście minut spacerku, wrócę, dobiję do pół godziny, świeższa głowa. A, a to po prostu drzewka. Także taki to jest e, hiszpański spacerek wieczorem w środę czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, myślałem, że zakończenie, moja ostatnia póki co wizyta w Hiszpanii będzie bardziej obfitowała w fajerwerki niż w kilometry. No ale zrobiło się tak, że kosz na śmieci bardzo fajnie po cichu się zamyka.
No ale jednak wyszło jak wyszło, kilometrów od cholery i jeszcze trochę. I nawet gdybym podzielił trzy tysiące siedemset na trzy dni, no to po prostu wychodzi mi i tak średnia powyżej tysiąca. No, Ols, Olesa de Montserrat. Zrobię zdjęcie. Także co, wracam, nie ma co. Eee. Uff. Dobrze, że się trochę spać chcę, może coś snu zaznam w nocy. Rano ma być minus jeden. Coś tak mi pogoda mignęła, tylko teraz ja już nie wiem, czy to mignęła mi prognoza pogody francuska, czy, czy polska, bo, czy, czy hiszpańska, bo na początku mi się mi post, na początku mi pokazało, czekaj, ja muszę przejść przez ulicę. O, Lidl jest tam. Na początku e, mi pokazało prognozę pogody jakiejś miejscowości we Francji, ale to jest Google i dlatego e, wcisnąłem, że pokazało i zdaje się, że się przełączyło na Hiszpanię. No w dzień to podbijało pod dwadzieścia stopni prawie. Kurde, ostatnio wizytę na Hiszpanii liczyłem na jakąś plażę, na jakieś drzewa oliwkowe, jakieś nockę na Repsolu. No tutaj są co prawda krzewy oliwkowe, musiałbym się do góry wybrać na spacer. No powiedzmy z półtora kilometra w jedną stronę, myślę. I byłyby nawet te kaktusy, opuncje figowe. Taki duży płot jest. Kto wie, może jutro z rana. No w każdym razie Petronieves. Tanie paliwo na Petronieves. Oj, patrz. Fajnie to porobione. Ładnie cacy. Tylko że nie jest to Hiszpania. Hiszpania to Walencja i niżej. A tu niestety nie. Wszystko byłoby dobrze, tylko żebym ja miał więcej spania. Gdybym tej nocki tutaj jadąc miał możliwość przespania się ze trzy cztery godziny w nocy, no to ja bym e, normalnie dzisiaj wyraził chęć załadunku.
No a że, a że nie, a że nie, no to, no to dzisiaj pauza, tak? No nie muszę, nie jest tego warte, żeby zarabiać. Eee, no dobrze, są ludzie, którzy się na to godzą. Hura, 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 hura. Drzewa oliwkowe. Drzewa oliwkowa, mówiłem, że nie ma. No. To jak oni to odrysowują od jakiegoś szablonu? No w każdym razie, gdzie jest ten mój Lidl? No i teraz idę od strony, z której ewentualnie będę się staczał, jak mi bateria padnie. W którą, w którą stronę, stronę będę się staczał. O, wyjdzie nawet mniej jak pół godziny. Też dobrze. Też dobrze. Tutaj było pozajmowane, ja bym się ustawił na... No gdzieś tu jak stoi ta ciężarówka. No ale z tamtej strony też się jakoś tam powiedzmy staczam. Nie wiem, do której ten Lidl jest czynny, ale parking zdaje się być raczej pusty. Ale dobra. Idę, normalnie odpalę sobie Webasto, stoi fura. Sporo pozapominałem, jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o o masterkę. Jeżeli chodzi o masterkę, sporo pozapominałem. Eee, no bo no bo po prostu no już dawno nią nie jeździłem, tak? Wtedy było Iveco, a teraz jest to. A wyjmuję kluczyk w tym momencie. Także tutaj jest moje dzisiejsze mie- miejsce na nockę. Po prostu małe, ciasne autko.
I tyle. Policja pojechała. Nie wiem, czy ktoś im łaskawie doniósł, że ale pierdzielnik, co? Że ktoś chodzi i, i nagrywa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. No ale już przeczuwałem, że mo-, mo-, może o coś chodzić, bo jak szedłem z kamerą, to oni tutaj zawrócili na Lidlu, a specjalnie wygrzebałem kluczyki, żeby pokazać, że wsiadam do auta, prawda? Także dobra. No i pojechali, ale tak wolno się nawracali, także, także dobra. Ja się żegnam. Żegnam się w tym momencie. Jeszcze raz rzut na masterkę. I do następnego. Cześć.